Cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Graba, jest ze mną <laughs>
O, się.
zjarany Tompsien. Nie wierzę.
Sorki.
Nie, chyba Tompsien się śmieje, bo mieliśmy nagrywać i ja mówię, dobra, to zaraz zaczynamy.
Sorry.
Już odpaliłem nagrywanie, a Tompsien tylko <clears throat> zaczął chrząkać. Mówię, nie, no dobra, jeszcze raz. Falstart poszedł.
Dobra, okej, okej. Poziom, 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 skupienie.
Dobra, oddychamy. To jest oczywiście kolejny odcinek trybów Call of Duty Black Ops dwa i dzisiaj czeka nas imprezka. Co dokładnie? Zaraz zobaczymy, bo ja nawet nie pamiętam. Strzelec wyborowy chyba, nie?
Strzelec wyborowy, dokładnie. Ale już, ale już, to właśnie.
Czyli o co tutaj chodzi?
Jest.
Broń zmienia się co czterdzieści pięć sekund, zabijaj graczy, żeby zdobywać punkty, zdobywaj atuty za zabijanie wrogów, samemu przy tym nie ginąc. Czyli tutaj chyba czeka nas gra przeciwko sobie.
Tak, ponownie.
Mhm. Slumsy czy Meltdown?
Weźmiemy slumsy. To, to, a, nie, miałem, miałem brać twoje ulubione.
A, no <laughs> to już wziąłeś. <laughs>
<laughs>
W moich klimatach chciałeś grać, tak?
Tak, w twoich klimatach.
Kurde.
<laughs>
No nic, będzie Meltdown. No i zobaczymy.
Ale szybko, patrz.
No, poszło szybciutko.
No co? Może już jest gra w trakcie.
Klify Beludżystanu. Pakistan.
Beludżystan. E, wolałem Peszawar.
Peszawar, no tam było nieźle. Kurczę.
Pesza, Pesza, Peszawar.
Ale na tej mapie przynajmniej grałem. Chyba nawet graliśmy razem. Też w którymś odcinku.
I a jeszcze raz? Aha, o tej mapie, tak, tak, tak.
Tak, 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 tak.
Graliśmy multi na tej mapie.
Wiele teamów chyba, no właśnie. Dokładnie, dobra.
Tutaj mam minigun.
Wow, ja też! Ta fu.
A wszyscy mamy minigun.
Zdobywaj atuty, bronie.
A, zabiłem! Twardy zawodnik dostałem. Atut. Fajny, fajny typ.
O kur...
Ciekawy. A w ogóle sprintować się nie da praktycznie.
Ja pierdzielę, Tompsien. Ty cheaterze.
A, cześć! <laughs>
Jeszcze nie mogę się wczuć w tą giwerę.
No jest taka dość... O, stary, dostałem atut, że lepiej, lepiej sprintuję. To znaczy, że dłużej. O, fuck. Nie!
O, broń się zmieniła.
No, shotgun? Nie. M dwa.
O Jezu.
A, to jest Garand, coś w tym stylu.
Gara?
Garand z drugiej wojny światowej.
Boże.
O, fuck, fuck! To ty?
Nie.
A, myślałem. A, zabiłem jeszcze kogoś. <laughs>
Fuck, no nie radzę sobie to. God damn it.
Bronie nie dla ciebie akurat.
Tak. O Jezu, kogoś mnie jednym strzałem zdejmuje, a próbuję w kogoś strzelać i... I nic. Ale masakra. Nie podoba mi się ten tryb, jest słaby moim zdaniem.
O, fuck. Nie, z kitu, słaby typ, unsub. O, fuck.
No i z noża przecież kogoś dziabnąłem.
Ej. Ja, R P G.
Fuck! O, o fuck.
<laughs> Teraz będzie wesoło. <laughs> Imprezka.
O fuck. Co to jest w ogóle? Ciekawe, czy za każdym razem są te same bronie, czy, czy, czy są różne.
Ach, kur... Chyba się zmieniają, wiesz?
Dobrze by było.
Jest, zabiłem w końcu kogoś. Strzeliłem w samochód i samochód wybuchł.
Tak. <laughs>
Masakra, ja chyba... No, przedostatni jestem, to nie wiesz, że, że jest ktoś jeszcze gorszy ode mnie.
Dobrze. No, dobrze mi idzie. O fuck, za mną ktoś jest.
Kurde.
O kurde, nóż.
O.
Aaaa! Miałem już nożować.
O, pistolet.
No, pistolet, pistolet. Pitolety. Ach, kurczę.
Jest, noża.
Dobrze.
No już z pistoletu troszkę lepiej idzie.
A. Ech.
Jaka seria.
<laughs> Kill streak.
No przez ścianę mnie zabił, człowieku.
Prawda?
No taką blaszkę, ale kurde.
A, z noża, zemsta. A!
Snajpera!
Fuck!
No Tompsien, ty cheaterze!
Dobrze, heada.
Ile razy ja w ciebie trafiłem? Z cztery razy dostałeś.
I'm, I'm not.
Z trzy.
<laughs>
Jaki oszust. To jest wszystko nagrane.
Wszystko moje. Wszystko moje. O, fuck. Się bałem, że to ty, że się odkujesz, ale nie.
Zaraz to zrobię.
<laughs> A.
Boże, coś Polskę. I to jest irytujący tryb.
<laughs> A, jak nie idzie zwłaszcza, nie?
O jest. Boże, celowałem w kogoś.
O, fuck, akurat się broń zmieniła. Nie! Pompka, pompka teraz jest.
A to pompka, Boże.
<laughs>
Jest.
O! Nie, kompletnie mi nie idzie w tym trybie.
Kogoś zabiłem. A, to nie ciebie, ale... Weź, nic nie mów, ja jestem przedostatni. To byś chociaż... Wiesz...
<laughs> No mi też idzie, mi też idzie.
Chociaż nie gad.
O, fuck.
Och, po pleckach. Ale ktoś mnie załatwił po plecach, a potem kogoś po plecach.
Ta, właśnie widziałem tą akcję. Dobre to było.
Jest.
<laughs> H P S K. O kurde, nóż.
Ja pierdzielę, no i koleś oczywiście mnie dziabnął.
O, fuck.
No co tu jest z tym kolesiem? Fuck!
A, ja nie umiem mele. Ja nie umiem. <laughs> A zmieniłeś sobie klawisz mele?
Nie.
No kurde, ten koleś jest jeden taki dziwny. Już któryś raz go trafiam, a on nic.
Może ma kamizelkę, atut czy coś w tym stylu.
O, dwa noże teraz, ładnie. Trzy. Ekstra.
Mm.
Cztery.
O, nie.
Ach! O kurde, jeszcze dziabnął. Dobrze. To tym jednym nożem się...
Porażka.
A, ty przedostatni jesteś. <laughs>
O, mówiłem, mówiłem, kiepsko.
Dobrze. To tym jednym... Jed...
Ale dwa kile, dwa kile były.
O. No to chyba ja zginąłem, czy nie? No nie wiem właśnie.
Nie, to był homie jakiś.
A, może.
Koetes, jakiś klany, nie klany.
O jest. No prestiż, jakie pipki w ogóle.
Eee, no life.
Ja się w sumie tym, tym nożem się od, od tego odbiłem tylko trochę.
<laughs> No.
Nową wizytówkę mam.
Tajna mapa czy cargo?
Eee, a ja wezmę tajną.
Też wezmę tajną. Ten cargo jakoś nie, nie zachęca. Kontenery te sprawy.
Dobra. Let it be. Losowa. No to chyba będzie losowa. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
O, proszę, tylko dwóch, nie, aż dwóch z prestiżem.
No.
<laughs> Ale jest, bez jedno osiemdziesiąt cztery, będzie na kim żerować.
Też, te, też może kolesie nagrywają na YouTube. Ta.
<laughs> Darmowe kile.
No, on chyba ostatni był, co?
Chyba tak, wiesz?
Ciota. <laughs> O Boże, hijack.
O, twoja ulubiona.
My gosh. Uh.
Zobaczymy, czy teraz są, czy są te same bronie, czy będą inne.
Mhm.
Fajnie, jakby były inne.
Zobaczymy. Pewnie inne. Ja zakładam, że będą inne chyba. Ale zobaczymy.
To by miało sens.
Zobaczymy.
To by miało sens.
Kurczę, ale tryb, tryb fajny w sumie. O, widzisz inne.
Jest, jest, jest. Five seven.
Sharpshooter. Don't stop, myślałem, że powie don't start.
<laughs> A, A, ty tego zabiłeś, co mnie.
A, widzisz.
No.
A, dobrze.
Ja nie umiem pistoletami.
Pięknie, jak mi idzie, jeszcze z noża. Kurde, cztery zero na razie.
Ja po prostu nie do celownika używał.
Ja używam, wiesz?
To idzie mi znacznie lepiej.
Ach, zabił mnie, kurde. Tak, mówisz?
<laughs> No. Chyba że jest naprawdę daleko.
Aj, kurde. Chciałem kolesia z noża capnąć. To najlepiej stanąć...
A!
O, broń. Stanąć sobie w jednym miejscu i...
O!
Aj.
No i, i ten.
I czekać tylko na kolesi.
Oj, miałem już kolesia z noża, ale nie trafiłem w przycisk.
A ja zabiłem tego, co ciebie zabił. <laughs> Mamy szczęście do tego.
Bardzo dobrze. A ja zabiję ciebie.
Ojej. Ale ty masz jakąś płonącą czachę czy coś.
No nie, zajebista. Ustawiłem sobie, wiesz, takim killerem jestem to.
<laughs> Killerów dwóch.
Kurde. Wiedziałem, że koleś tam jest, ale...
O, goddammit.
O, ale nożyk! Woohoo!
A to co?
O, się zmieniło.
Pompka.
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 Ale świetna. No kurde, tyle w kolesia. No niemożliwe, że on nie dostał aż.
<laughs>
Dwóch, bardzo ładnie. Dziwny jest zasięg tej pompki.
Headshot. <laughs> Z shotguna, nie wierzę.
Lol. Pump shot.
O, fuck. piętnaście sekund.
O, celownik odblokowałem jakiś. Brawo!
Headshot.
Wow, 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 pistolet.
O, nie wiedziałem, że to się strzela seriami.
O.
Fuck!
O.
Nie, nie, to, to, to się, to się, nie.
Totalna dominacja. I tu dwoma przyciskami myszy strzelasz, tak wiesz. A propos.
Tak, wiem, wiem, wiem.
Ach, myślałem, że to ty idziesz. Kurczaki. Gdzie wy jesteście, ludziska? Leżeć było.
<laughs> O, kolejna broń.
Ach!
A. Kurczę, masz pierwsze miejsce, ja mam drugie.
Drugie masz?
No, stary.
Kurde, tak klamisz i masz drugie miejsce?
No widzisz. Ostro.
Ta gra jest totalnie niesprawiedliwa.
<laughs> A.
No nie! Pierwszy twój kill chyba na mnie w tej mapie.
W tej mapie tak.
O kurde.
O.
Nie no, nie mogę kurde przegrać tego.
<laughs> O fuck, snajpa.
Jaka snajpa?
Nie, nie snajpa. Karabinek. O, ty. Nie, nie.
A jednak.
Akurat sprinta miałem.
Dobrze.
No nie. Kurde, tą bronią trzeba celownik ustawiony mieć, bo jednak...
Ale kurde. dwadzieścia osiem mam. jedenaście. dwadzieścia dziewięć. Oj, broń. Kusza.
O, kusza.
Zabiłem kolesia. Fajnie, że kusza jest.
<laughs>
O nie, dostałem bełtem. Fuck. Kurde.
Aaaa!
Jak tylko bełty wybuchają.
Bełt za bełtem. Nie, cztery sekundy! Ciąg tylko bum, bum, bum.
Ta.
No, nie!
Oh, we are the champions, my friend.
<laughs>
<laughs>
Fail.
O nie, to mnie zabił. Jaki ciul.
Pong.
No i nie trafił mnie. A, gdzieś obok. Nie trafił. No jakim cudem?
No, dziwne to było.
Kurde, strzelił gdzieś w ogóle ten. W ogóle obok.
No. Kurde, osiem kili różnicy, nie?
Cheater.
Zostawiłeś stawkę w tyle, widzę.
Eee, a wynik razy dwa, zobacz gdzieś tam jaki duży miałem. Naprawdę nieźle mi poszło, kurde. O, A G R odblokowałem.
Nieźle. Uuu, jakiś rewolwer. M dwadzieścia siedem, celownik, nie wiadomo co.
Kurczę, fajnie.
Wydłużona lufa. Mm.
Jednak fajny tryb, powiem ci, że jednak fajny tryb.
Jo, tak, po dłuższej.
No, podoba mi się.
Mhm.
<laughs> Po dłuższym zapoznaniu się stwierdzam, że fajny.
<laughs> Zależy jakie bronie, tak.
Tak jest.
<laughs>
No dobra, to chyba będziemy kończyli tą imprezkę.
No tak, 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 też tak myślę.
Fajnie, w sumie fajnie wyszło. Te, te tryby są o tyle, tyle zróżnicowane, że naprawdę fajnie można się sobie pobawić, zależnie od tego, na co ma się ochotę.
To się musi fajnie grać w gronie znajomych, te wszystkie tryby imprezki.
Tak, gdzieś tam większy ten... Tak, żebyśmy się lubili, to pewnie by nam się fajniej grało, tak?
Dogadywanie. O, dokładnie, a tak to wiesz, zaraz będzie wyzywa, wyzywa, wyzywanie od Kajtka.
Że, że się wyzywamy. To... Tak.
<laughs> Polska trudny język.
<laughs> Co będzie?
Wyzywanie!
<laughs>
Uczymy się wymowy z Tompsienem, tak.
Uczymy się wyzywać.
Wyzywać, to też.
Dobrze. No nic, to dziękuję ci, Tompsien, za, za wspólną grę.
Nie, ja tobie też dziękuję.
Dziękuję wam bardzo za uwagę i widzimy się oczywiście w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Cześć. Ho!
Wow! <laughs>
<laughs>